Krok drugi. Jak wyjść z dietetycznego matrixa. Cześć, z tej strony Ida, psycholożka, która pomaga kobietom zbudować zdrową relację z jedzeniem. Witam Cię w kolejnym odcinku z naszego mini kursu Jak w 10 krokach wyjść z dietetycznego matrixa i zbudować zdrową, intuicyjną relację z jedzeniem, swoim ciałem i tak naprawdę samą sobą. Jeżeli obejrzałaś pierwszy epizod, to już prawdopodobnie zdajesz sobie sprawę, że ta stara, aktualna być może wersja Ciebie, która zmaga się z napadami objadania albo restrykcyjnym myśleniem o jedzeniu, jakimś błędnym kołem diet, poczuciem niewystarczalności, toksycznym perfekcjonizmem, czy whatever, reprezentuje to, jak aktualnie się czujesz i funkcjonujesz. I ta zdrowa wersja Ciebie, ta wolna, ta szczęśliwa, ta żyjąca zgodnie ze swoimi wewnętrznymi wartościami, to są w pewnym sensie dwie zupełnie inne kobiety. Jeżeli nie zrobiłaś jeszcze ćwiczenia z pierwszego filmiku, to tutaj jest link do nadrobienia materiału. W dzisiejszym odcinku przejdziemy jednak bardziej z tej perspektywy stricte mindsetowej do konkretnego działania w świecie fizycznym, które notabene nie jest wcale związane z jedzeniem ani dietą. Drugim krokiem do wyjścia z dietetycznego matrixa jest detoks, ale nie wątroby, tylko detoks swojego otoczenia, a szczególnie detoks mediów społecznościowych. Nie chcę tutaj nic demonizować, nie chcę tutaj niczym straszyć, nie chcę nikogo oceniać, ale wiem z własnej historii i też doświadczenia moich klientek, jak toksyczne mogą być dla nas wpływy, nie tyle co dla nas, ale dla naszej podświadomości, wpływy różnego rodzaju dietetycznych postów w mediach społecznościowych. I nie mówię, że treści publikowane gdzieś przez zwolenników diet odchudzających, keto, weganizmu, różnych nurtów żywieniowych, że one są zawsze złe. One mogą być dla niektórych osób odpowiednie. One mogą naprawdę przynieść jakieś fajne rezultaty. Ale z drugiej strony dla osób, które są bardzo podatne na restrykcyjne myślenie o jedzeniu, na takie czarno-białe postrzeganie rzeczywistości, albo są już gdzieś w tej pętli diet od lat, tak, od lat, dziesiątek lat, takiego typu treści, one są tak naprawdę największym triggerem. No bo co one robią?
Kiedy my skaczemy gdzieś z tej diety na dietę, bombardujemy się treściami dietetycznymi, które na przykład zachęcają nas do jakiejś redukcji. I okej, może jest Ci potrzebna redukcja, ale redukcja poprowadzona w zdrowy sposób. To, co jest niebezpieczne w tych niektórych dietach, to jest to, że one prezentują bardzo skrajne podejścia. I oczywiście gdzieś tam się mówi, że no, to trzeba dopasować do siebie, na, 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 na. Ale nasz mózg nie jest na tyle pracowity, by analizować cały kontekst. Nasze umysły, nasze mózgi mają tendencję do takiego łapania pojedynczych informacji. Nie skupiają się na całej holistycznej perspektywie, ale doczepiają się jakichś konkretnych słów, schematów, które potem kodują w swojej podświadomości. I niestety dochodzi tutaj do bardzo dużego uogólnienia, uproszczenia. No i jak to potem działa? Działa to potem tak, że nawet jeżeli my racjonalnie wiemy, nie no, ta dieta jest absurdalna, że nie, to keto wcale nie jest dla mnie. Ale nasza podświadomość gdzieś sobie zapamiętała, że no może to będzie rozwiązanie dla mnie. Dlaczego innym się udaje, a ja ciągle ponoszę porażki? To chyba ja jestem beznadziejna. Co jest kolejnym niebezpiecznym aspektem? Jeżeli nasze życie gdzieś fiksuje się na tym temacie diety, jedzenia, żyjemy od posiłku do posiłku, nasz telefon, nasz Instagram, nasze media społecznościowe staje się kolejnym bodźcem, który przypomina nam jedzenie, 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 jedzenie. Nic dziwnego, że nasz mózg, nasz umysł nie ma w ogóle innych zajęć. I często, kiedy rozmawiam z kobietami na konsultacji wstępnej i pytam je, no dobra, gdyby z Twojego życia zniknęły te obsesyjne myśli o jedzeniu, to czym Ty byś się w ogóle zajęła? Jakie Ty, laska, inne profile obserwujesz na Instagramie niż jakieś fitnessiary, niż fit przepisy, niż diety redukcyjne? To, co obserwujesz, to, czym karmisz Twoją podświadomość, odbija się potem w Twojej rzeczywistości. Takie jest połączenie między naszym umysłem podświadomym, a też naszym umysłem logicznym. I niestety, tak właśnie na Twój mózg i na Twoje samopoczucie wpływają dietetyczne, mocno skrajne treści w mediach społecznościowych. Więc naprawdę szczerze, nie każę Ci tutaj odinstalowywać Instagrama. Nie każę Ci nawet robić unfollow dla tych wszystkich kont. Nawet nie musisz tego robić, bo to może być trudne. Stwórz sobie po prostu nowe konto. Nowe konto, które będzie reprezentować tą nową, przyszłą wersję Ciebie. Zrobiłaś sobie, mam nadzieję, ten skrypt, o którym mówiłam i zastanów się, jakie profile obserwuje ta dziewczyna, ta kobieta.
Jakie są jej pasje, jakie są jej zainteresowania? Może ona chce być podróżniczką, albo ona chce prowadzić swój biznes. Więc zaobserwuj tam profile biznesowe, zaobserwuj profile podróżnicze, zaobserwuj profile przedsiębiorców, osób związanych z rozwojem osobistym, a nie tylko z tą siatką diet. Możesz też mieć inne zainteresowania, to mogą być robótki ręczne, to mogą być książki, to mogą być bookstagramy, to może być medycyna. Cokolwiek nie jest związane z tą toksyczną siatką diet. Bo tak naprawdę te wszystkie diety, one mogą działać, oczywiście, ale sumarycznie najważniejsze jest to, jak ty się czujesz sama ze sobą. Twoje ciało jest jedyne w swoim rodzaju wyjątkowe i to, co służy komuś, nie musi służyć komuś. Kochana, ty jesteś jedyną ekspertką od swojej diety, a jeżeli jeszcze tego nie czujesz, nie wiesz jeszcze, jak dojść do tego punktu, to jest znak, że musimy zacząć współpracować. Bo ja właśnie stałam się taką osobą i takimi osobami stają się krok po kroku moje klientki. Wracając do tematu. No okej, ale no ja mam taki nawyk, że jak ja odpalam tego Instagrama, to mnie nic innego nie interesuje. Te posty same wyskakują, algorytm tak działa. Nie argumentuj tego algorytmem, zrób eksperyment. 21 dni bez oglądania treści dietetycznych na Instagramie. Z nowego konta i zobacz, co się stanie. Możesz tam oczywiście zaobserwować też jakieś profile takie bardziej dietopozytywne, ale też nie do końca Cię do tego zachęcam, bo kiedy my skupiamy się na zbyt wielu obszarach, to my nadal bombardujemy nasz mózg treściami związanymi gdzieś z dietą. Więc możesz sobie wybrać jedną osobę, na przykład mnie, ponieważ ja wrzucam dużo treści związanych gdzieś z tą dietetyką, ale ja się nie fokusuję na aspekcie jedzenia. Ja się fokusuję na temacie przekonań, układu nerwowego, emocji, ponieważ mój jakby zawód to jest przede wszystkim psycholog i terapeuta, nie dietetyk. Więc też zajmuję się psychodietetyką, ale moją główną gałęzią wykształcenia jest psychologia i holistyczna praca nad mindsetem. I tego Ci potrzeba, bo jakby wiesz, ja zanim doszłam do momentu, w którym ja jestem, no to ja też skakałam z diety na dietę, fiksowałam się na punkcie diety, nawet chciałam zostać dietetykiem klinicznym, ale odkryłam, że samo to jedzenie i też gotowanie to nie jest to, co jest moją życiową misją. Moją życiową misją jest wyzwolenie Ciebie, ale nie tylko na poziomie tego, że Ty jesz zdrowe posiłki. Ja chcę, żebyś Ty odkryła prawdziwą siebie, swoje prawdziwe pasje, swoje prawdziwe zainteresowania, to, kim Ty tak naprawdę chcesz być. I do tego Ciebie dzisiaj wzywam.
I drugi krok, by wyjść z tego dietetycznego matrixa, to jest ten szczery, autentyczny detoks. Unfollow dla wszystkich kont, które dla Ciebie triggerują. Albo unfollow, albo stworzenie nowego konta. Ze świadomością, że kiedy Ty już będziesz mieć zdrową relację z jedzeniem, że kiedy Ty przeprogramujesz swoje przekonania, że kiedy Ty nauczysz się w zdrowy sposób regulować swoje emocje, zajmiesz się swoim życiem i Ty staniesz się główną bohaterką swojej codzienności, a nie to, co jesz, no to wtedy będziesz mogła do tego wrócić. I gwarantuję Ci, że wtedy te treści staną się dla Ciebie wręcz zabawne. Ale najpierw Ty musisz wypracować sobie na tyle silny system przekonań i wiary w samą siebie, że nie będziesz już podatna na te treści. Jeżeli ten filmik Ci się podobał i jeżeli wykonałaś lub wykonasz to zadanie, to koniecznie daj znać w komentarzu i widzimy się w kolejnym odcinku z naszej serii Jak wyjść z dietetycznego Matrixa. Zachęcam Cię też do subskrybowania mojego kanału, jeśli chcesz, a jeżeli czujesz, że jesteś gotowa naprawdę wziąć odpowiedzialność za swoje życie i zacząć budować zdrową relację z jedzeniem i samą sobą, to zapraszam Cię też do współpracy 1 do 1. Możesz umówić ze mną bezpłatną konsultację wstępną, gdzie wspólnie przeanalizujemy sobie Twoją sytuację i zobaczymy, czy moja metoda pracy jest tym, co rzeczywiście jest w stanie Ci pomóc.